Witam, Centrum Strzelectwa Taktycznego. Dzisiaj troszkę nietypowy film, <clears throat> nie ze strzelnicy, tylko stacjonarnie. No ale cóż, no, kolega mnie przekonał, że trzeba nagrać jakiś, jakiś filmik w tym temacie. Mam nadzieję, że robimy to pierwszy i ostatni raz. Nie będzie mi się chciało, mam nadzieję, nigdy więcej tego zrobić. Chodzi generalnie o to, że kolega stwierdził, że w dzisiejszych czasach, jeżeli ktoś tam komentuje nam jakieś nasze filmy, no to raz na jakiś czas trzeba się odnieść do tych komentarzy. Podobno trzeba, ja nie wiem, mam nadzieję, że więcej mnie do tego nie przymusi. Filmy dość długo już nakręcamy, wrzucamy przeróżne filmiki, raczej dla, tak, dla zabawy i dlatego, żeby ktoś mógł sobie zobaczyć ewentualnie jakie można ćwiczenia robić. Czasami trochę tam merytoryki też gdzieś, gdzieś włożymy. Tak jak nasz film z, z ćwiczeń takich na sucho, który parę dobrych lat temu zrobiliśmy tam ze zgrywania przyrządów, wymian magazynków. Wiem, że on tam jest no, wiele tysięcy razy oglądany już podobno. Także widocznie komuś się przydały te informacje. No i dlatego między innymi nakręcamy. <clears throat> Ale ym, ostatnio mnie właśnie kolega ym, namówił, pokazał mi tam parę takich komentarzy, no negatywnych, bo pozytywne zawsze ym, mile widziane, zawsze tam ym, się cieszymy, jeżeli jest jakiś pozytywny komentarz. <clears throat> Natomiast oczywiście wiadomo, że zdarzy się parę komentarzy negatywnych, ponieważ no teraz jest bardzo łatwo zdobyć certyfikat internetowego rzeczoznawcy, który będzie no, wszystko najlepiej wiedział, najlepiej komentował. Również w temacie strzelania, bo poszedł trzy razy na strzelnicę, może trzydzieści, może trzysta, nie wiem, ale po, ma potrzebę po prostu wyrażenia swojej opinii, więc pisze, ale nie za bardzo chyba wie o czym. Wiem, że niektórzy mają potrzebę um, uzewnętrznienia się gdzieś pod filmami, wykazania. Na początek może y, ja nie będę opowiadał jakby swojej historii, y, co ja tam robiłem. Myślę, że internetu to nie za bardzo interesuje. Jeżeli ktoś przychodzi na nasze zajęcia i zapyta, to się dowiaduje, gdzie służyłem i, i, i co robiłem, jakie mam doświadczenie. Tutaj powiedzmy, że niech wystarczy na potrzeby tego filmu informacja, że No, spędziłem trochę czasu w pewnych jednostkach tych, tych yy, renomowanych. Mamy tu z kolegą również, który, który mnie wspiera i, i, i pomaga czasami w szkoleniach, doświadczenie bojowe um, i w zagranicą, i w Polsce, więc no, myślę, że, że to jakby są odpowiednie plenipotencje do, do szkolenia innych ludzi. I, i to tyle, że tak powiem, tytułem wstępu. Um, I teraz jakby <clears throat> wyjaśnię, że chciałbym generalnie, żeby ten film najbardziej to trafił do ludzi, którzy by jakieś takie komentarze przeczytali, a chcieliby u nas się szkolić. <clears throat> No i mogą odnieść wrażenie, że no tak, tutaj goście piszą, jeden czy drugi napisał, że facet robi jakieś tu niebezpieczne rzeczy. Chciałem wyjaśnić jedną rzecz. Chyba nie powinno się jednak komentować czegoś, jeżeli się nie rozumie jakby samych podstaw. Ewidentnie te, te, tych tam kilka komentarzy, z, nie wiem, ze dwa chyba czy trzy, sprawdziliśmy sobie tutaj ludzi, którzy, którzy je napisali i piszą to osoby raczej zajmujące się no, chyba bardziej strzelaniem sportowym, I P S C, czyli tam z jednej rączki gdzieś jakieś strzelanie, czy, czy bieganie po torze i, i strzelanie do, do, do różnych tych celi w I P S C. Też fajna, fajny sport, fajna zabawa, zależy jak kto to, to traktuje. Tam macie, moi drodzy, pewne warunki bezpieczeństwa mm, określone. One są podwyższone, moim zdaniem bardzo dobrze, bo strzela dużo sobie tam amatorów, dużo ludzi jest na takim, na takim strzelaniu, więc tam trzeba tego pilnować. My uczymy natomiast strzelania bojowego, obronnego i dynamicznego. Uwierzcie mi, że to naprawdę jest dość duża różnica. Dowodem na to może być to, że jeden z kolegów z jednostki specjalnej poszedł, stwierdził, że ponieważ był komandosem, pójdzie na zawody I P S C i na pewno będzie w tym świetny. <clears throat> Przepraszam. No i chyba bodaj na pierwszych zawodach, jeśli dobrze pamiętam, zdyskwalifikowano go, bo w jego mniemaniu on odłożył broń w sposób dla niego bezpieczny. Wynikało to z jego wiedzy, z jego doświadczenia i wiedział, że tak jak położył broń, będzie bezpieczny. Ale to nie było odpowiedzi, odpowiednio bezpieczne według przepisów tych na tych zawodach, czy ogólnych jakichś I P S C. Nie interesuję się, więc nie wiem. I ja się nie będę wypowiadał pod filmami ludzi, którzy strzelają takie strzelania. Mnie wielokrotnie pytano, czy to jest dobre, żeby nabrać takiego drygu w strzelaniu. Każdy niech robi co chce. Każda forma strzelania jest dobra, tylko można nabrać złych nawyków, jeżeli chce się czegoś innego nauczyć.
Tenże sam kolega w jakichś tam bodaj następnych zawodach, czy, czy nie wiem, czy w tych samych, um, zajął chyba przedostatnie miejsce. Myślał, że będzie w pierwszej trójce i to jakby też wskazuje na to, jak duża różnica dzieli strzelania takie bojowe, jakie trzeba gdzieś no niestety na wojnie wykonywać, czy, czy w jakichś akcjach mm, bojowych. Ni, jak, jak daleko to jest od, od takich, od takich zawodów. W związku z tym, jeżeli ktoś nie rozumie tych, tych różnic i będzie mi komentował, że ja źle kieruję broń, że ja źle ją przestrzeliwuję, że ja, ja jej nie sprawdzam na przykład też. No, tu kieruję w ludzi broń. Taki chyba komentarz też mi się gdzieś tam przewinął, tylko to już dość dawno, z tego co pamiętam. Moi drodzy, no ja nie mogę na każdym filmie pokazywać i przed każdym ujęciem takim, że ja wyjmuję ten magazynek, że ja broń sobie sprawdzę tutaj, czy, czy w ogóle przeładuję i przestrzelę ją, w... przesuńcie się tam i, i bezpiecznie ją przestrzelę, tak? To jest pozbawione sensu. Ja tego nie widzę również na innych filmach. Pewnie też się tam uzewnętrzniacie ludziska u innych, pisząc, jak to ktoś nie przestrzelił broni. Um, ja po prostu to robię, bo ja muszę wiedzieć, co się dzieje z moją bronią, ale to za chwilkę. To jest jedno, więc y, ja tego nie pokazuję, ale ja wiem, co, co ja zrobiłem z tą bronią, wiem, że jest sprawdzona. Niebezpieczne jakieś tam kierowanie i tak dalej. Wy inaczej robicie z bronią. W takim strzelaniu, w takich zajęciach bojowych odbywa się to zupełnie inaczej. Zupełnie albo, albo trochę inaczej, zależy jak kto tam podchodzi. Natomiast dobrym komentarzem do tego jest to, co kiedyś powiedział na jednym z filmów pan Zima. Nie jesteśmy po imieniu, więc jakby mówimy pan. I on kiedyś powiedział w takim filmie, że bardzo, bardzo dobrze by było, gdyby ludzie zrozumieli, że ludzie po służbie, po jednostkach, zwłaszcza takich tych specjalnych, gdzie to obcowanie z bronią było naprawdę na, na ogromną skalę. My, my godziny yy, spędzaliśmy z bronią. Wystrzelanych mamy ogromne ilości amunicji. Czasami całymi tygodniami chodziło się cały czas z bronią i w pełnym szpeju. Yy, cały czas musieliśmy wiedzieć, co się dzieje z tą bronią. U takich ludzi nie zobaczycie, że biorą tak jak amator, cywil, który pierwszy raz na przykład przychodzi, o pistolet, pistolet i od razu łapie go tak. I to bardzo często widzimy na, u nas przynajmniej na, na zajęciach, jak ktoś przyjdzie pierwszy raz, to łapie broń, ale fajny. Nie sprawdził, Nie zobaczył, co jest z językiem spustowym, no nie zna się po prostu na broni, więc jakby no łapie tak, jak na filmach pokazują, tak? Prawie zawsze zobaczycie to. My mamy wkodowane do bani to, że paluch jest naszym bezpiecznikiem i nieważne, czy to będą bezpieczniki, czy nie, zawsze ten palec na, najpierw ląduje tutaj. My sobie zawsze sprawdzimy broń i tak jak mówię, to, że my tego nie pokażemy na filmie, to nie znaczy, że my tego nie robimy. Ja cały czas mam wkodowane do głowy, że ja muszę wiedzieć, co się dzieje z moją bronią, to raz, a dwa, gdzie jest skierowana lufa, ale też jeżeli ja pokazuję dane ćwiczenia, a wy mi, tam jak ktoś mi napisze, że o Jezus Maria, skierował tam broń do, w kierunku człowieka, ale ja wiem, co ja z tą bronią zrobiłem, wiem, że ona jest sprawdzona przeze mnie dwa, trzy razy i ja mogę pokazywać pewne rzeczy i czasami trzeba tak pokazywać, jak, jak my to robimy. Bo tak to wymuszają, to wymuszają pewne ćwiczenia. Więc jakby no chyba do tego tematu to jest wszystko, ja nie będę tu się uzewnętrzniał, więc że i tak pewnie ktoś może napisać mi tu zaraz jakiś mądry komentarz. Nawet nie będę tam się odnosił do tych komentarzy, mam to w nosie. Ja po prostu chcę, żeby zrozumieli to bardziej ludzie, którzy ewentualnie by chcieli do nas przyjść. Strzelania bojowe, dynamiczne i obronne to jest inna para kaloszy niż strzelania sportowe na zawodach, gdzie są zupełnie inne regulaminy i, i warunki bezpieczeństwa. I druga taka rzecz, gdzieś mi się też kiedyś przewinął taki, taki komentarz, że uczymy jakiejś starej taktyki. No, praktycznie każdy, z kim rozmawiam, nawet tak czasami podpytuję kolegów, czy, czy tam uczą czegoś yy, zupełnie nowego, bo tam to stare jest do kitu, ale jak to stare jest do kitu? No, bo podobno jest do kitu, no tak piszą ludzie po internetach. No ale co się przejmujesz? No przecież robisz i jakby jest to skuteczne. I moi drodzy, o to chodzi. Jeżeli ja robię daną taktykę, daną technikę robię i ona jest wciąż skuteczna, uwierzcie mi, że nie ma potrzeby ewolu- ewoluowania nie wiadomo jak daleko. Ja zmieniłem na przykład uchwyt broni na, na taki tutaj wysoki, tą ręką jakby bierną, nie strzelającą. Zmieniłem uchwyt na taki wysoki. Kiedyś to się inaczej zupełnie tak u dołu łapało. Też były większe przecież pistolety. To, to mam C Z-ki, jakieś siedemdziesiątki piątki, jak, jak się zaczynało. I, i moi drodzy, ja, ja to poprawiłem, bo wiem, że to jest lepsze. Ja pewne rzeczy też zmieniam w, w swoim strzelaniu i w metodyce szkoleń.
I ktoś, kto pisze, że ja uczę staroci, a obejrzał tylko parę fragmentów filmów. Dobra, to, to pominę dalej, nie będę już tutaj opowiadał, bo dla mnie to po prostu ręce opadają. No ale ja wiem, że tak jak mówię, no nie znam się, to się wypowiem, tak? To jest podstawa teraz w tej chwili w internecie. Już pomijam, że to świadczy o, o, o takim braku szacunku do, do, do tego, co my robiliśmy. Ja nie wiem, czy inni też, nie, nie rozmawiam za bardzo z chłopakami o, o takich komentarzach, bo to też nie ma sensu. E, słuchajcie, ale powiem wam, bo, bo generalnie w tym temacie to by było chyba wszystko, co miałbym do powiedzenia. Mm. I, i mam nadzieję, że to, że ludzie zrozumieją po prostu, że to, to są zupełnie inne tematy sportowe, a, a, a to, czego my uczymy. Natomiast jakiś czas temu był taki komentarz u nas pod jakimś filmem, nie pamiętam, bo to, to też mi właśnie kolega pokazał, żebym specjalnie zobaczył. No przepiękny komentarz po prostu. Mm. Będę używał tylko, że tak powiem, pierwszych liter ksywek, bo jest mowa o kolegach, których znam. Akurat chłopcy są z Gromu. Ja nie służyłem, żeby nie było, w Gromie. Jeden z nich służył wcześniej w jednostce, w której ja byłem. Jako że nie skonsultowałem tego z nimi, to, to nie będę mówił całych, całych ksywek. Komentarz dotyczył sytuacji, gdzie ja powiedziałem do, do uczestnika szkoleń, że jak załadował, przeładował broń, to nie ma żadnego dobijania, dobijania broni, sprawdzania w jakiś sposób, tylko prowadzi ogień. E, I komentarz. Tak, a pan M i pan L dobijają zamek. A służyli, tu pada nazwa czteroliterowa jednostki, i jeden z nich nawet tłumaczy, dlaczego dobija. Ja nie wiem, dlaczego on dobija. Człowiek nie załączył linku do, do, do filmu, w którym on to tłumaczy. Jestem pewien, że dobija w takiej sytuacji, jak to się robi, jak my to robiliśmy. Jak my w zasadzie wszyscy to, to, to robimy, czy robiliśmy. Mianowicie znowu powtórzę to samo. Człowiek nie wie, czego my uczymy, w jakim zakresie my szkolimy, więc pisze bezsensowny komentarz, żeby tylko jakby zaistnieć. A nadmienię, że właśnie, bo miałem o tym wspomnieć, to, to nadmienię wam tylko, że w jednym z, jeden z komentujących właśnie ma takie zdjęcie profilowe, jak za nim jest kulochwyt i cele, on biegnie w kierunku kamery, cały szpej tutaj ten Ten I P S C założony, broń skierowana tak i on kolażuje w kierunku, w kierunku kamery. Może wybiega, może się przemieszczał, nie wiem. Nie wiem, jak wyglądają takie zawody, więc się nie wypowiadam. To właśnie jest wskazanie na tą różnicę. On ma broń tam, a uczestnicy moich zajęć, jeżeli strzelają tam do celu, robią zwrot do tyłu, wycofanie do następnej przeszkody, to biegną z bronią tutaj. Trzymają ją tu, przy sobie, blisko, na, na dołku, tutaj na mostku. Biegną, wiedzą, co się dzieje z bronią, palec jest poza językiem, broń jest bezpieczna. Biegną, chowają się za przeszkodę i, i znowu mogą kierować broń w, w stronę celu. I o to mi właśnie chodzi, że człowiek zupełnie co innego robi i ja mógłbym powiedzieć, stary, co ty robisz? Śmieję się z ciebie, że ty tak biegasz z bronią. Nie śmieję się, bo on taką rzecz robi, takie zawody sobie wymyślił. Niech strzela, nie mam z tym żadnego problemu. No i wracając teraz do tego dobicia. Strzelanie dynamiczne, strzelanie obronne. Biegnie na mnie człowiek. Cieszyłbym się, chłopaku, ty, który ten komentarz wrzuciłeś, gdybyś obejrzał to, co mówię i posłuchał. Biegnie do mnie napastnik z bronią białą, bronią palną, obojętne. Wiem, że mnie zaatakuje. Dobywam więc broń i według tych standardów muszę, o, wypnę, dobiję, bo na filmach tak przecież pokazują niektórzy, do, tu włożę, przeładuję, zrobię press check, tak, sprawdziłem, dobra, dobiłem, obiłem i mogę oddać strzał ostrzegawczy. Albo, nie daj Boże, do napastnika. Tak? Hmm. Na egzaminie w jednej z tych jednostek specjalnych musieliśmy zawsze strzelić poniżej trzech sekund zdobycia, przeładowanie broni, wprowadzenie naboju do komory nabojowej i trzy celne strzały do napastnika zasłoniętego zakładnikiem i to trzeba było zrobić poniżej trzech sekund. Myślę, że kolego byś to zrobił na pewno w te trzy sekundy, te wszystkie takie tu operacje i sprawdzenia tu i tak dalej. Dobra. Więc jakby chyba To wyjaśnia temat. Teraz, czy dobija się zamek? Tak, dobija się zamek. Oczywiście. Jedziemy na robotę, czy w bazie, gdzieś w sytuacjach tam wyjazdów tych misyjnych, czy w firmie tutaj w kraju. Każdy przed robotą przygotowuje wszystko. Bierze A R-kę, nie będę pokazywał, nie wyjąłem z szafy, pokażę, pokazuję to na, na krótkiej. Bierze A R-kę, ładuje, sprawdzi, cofnie zameczek, jest załadowany nabój w komorze, dopchnie do, dopychaczem, czy tam walnie sobie w zamek, obojętne mi to jest. Gładka lufa, to samo, tak samo sprawdzamy, wszystko jest załadowane, bierzemy krótką, magazynek, przeładowuję, presczek, dobijam, kabura. Tak z każdą jednostką broni zrobię. Dlaczego to robię? Bo na robocie ja muszę być pewny, że jeżeli robię spieszenie z pojazdu, wyskakuję, zajmujemy pozycję, ja już wiem, że ja mam każdą broń załadowaną, jestem spokojny. Wchodzimy i jeżeli mi nie spracuje tam jedna, dobywam drugą, walę z drugiej, czy tam zacięcie, czy cokolwiek, ale wiem, że ta druga też już jest załadowana, wszystko, wszystko gotowe do, do strzału. W tej sytuacji to tak zwane dobicie się robi. Ale najbardziej to mi dobijają takie właśnie komentarze ludzi, którzy jakby nie wiedzą i wypisują takie bzdety, a później jeszcze piszą, jak, jak pyta, spytałem jednego człowieczka, no jakie ma doświadczenie jakby bojowe, skoro jakby komentuje pewne zagadnienia, yy, gdzie się szkolił, to on mi napisał, że to nie ma żadnego znaczenia. No dobra. Czyli on będzie się wypowiadał, a nie daj Boże jeszcze będzie kogoś uczył takiego strzelania dynamicznego gdzieś czy obronnego, bo dostał certyfikację, będzie szkolił kogoś, nie mając żadnego doświadczenia bojowego. Dwa kciuki w górę, bardzo fajnie. Moi drodzy, chyba tyle. Ja nie chcę tutaj też nie wiadomo ile opowiadać. Hmm, chciałbym, żeby ten film, tak jak mówię, dotarł do osób, które u nas strzelają albo które po prostu przeczytają gdzieś te komentarze i chcieliby jakiegoś wyjaśnienia, no to, to, to wrzucimy ten film z jakąś tam formą wyjaśnienia i obym, mam nadzieję, że już więcej nie będzie mi się chciało takiego czegoś nagrywać. Także tyle. Dziękuję bardzo.